Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Oczekiwania. A czego się spodziewałeś? Z pewnością nie tego. Pytam więc czego? Czegoś innego. To już wiem. Powiedz więc, czego się spodziewałeś? Dlaczego się tego spodziewałeś? Dlaczego tego nie zakomunikowałeś? Zawsze tak było. Każdy tak robił, dlatego tego oczekiwałem. Skąd miałem wiedzieć? Sam tego nie wiem. Reszta wiedziała, mi nie powiedziała, a powinna. Lekcja z dzisiaj? Niskie oczekiwania sprawiają, że jesteś pozytywnie zaskoczony efektem. Niskie oczekiwania mogą prowadzić do obniżenia jakości. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!